Cześć kochani, dzisiaj opowiem wam o obłudzie, dwulicowości, fałszywości, faryzeizmie, faryzeuszostwie, hipokryzji, podwójnej moralności, przewrotności i zakłamaniu alkoholika. Na potrzeby filmu zmieniam imię, aby się autor komentarza na mojej grupie facebookowej nie obraził i nazwijmy kolegę Waldek na przykład. <clears throat> Uważajcie, co alkoholik potrafi wymyślić. Ja myślałem, że ja przez dwadzieścia osiem lat już wymyśliłem i nakłamałem wszystko. Myślałem, że przez tysiąc, przez tysiąc rozmów z alkoholikami słyszałem już wszystko, co można usłyszeć o, o zakłamaniu, o, o wymyślaniu, o przekrętach, o matactwie alkoholika, nie? Pomysłowość nigdy się nie kończy. Uważajcie, pierwszy punkt. Bardzo cię szanuję, pisze Waldek do mnie. Bardzo cię szanuję. Ba- dziękuję ci bardzo. Słucham, o, dziękuję, że mnie słuchasz. Super, dobrze, bardzo się cieszę. I po ponad trzydziestu latach zostawiłem piwo. No super. Niestety wpadłem w coś mocniejszego. No to jakby napisać, no wreszcie udało mi się po trzydziestu latach przestać wrzeszczeć na żonę. No, niestety zacząłem ją bić. Takie słabe te zmiany u ciebie zachodzą, nie? No ale to, co teraz wam przeczytam, to się po prostu mi w pale nie mieści. Tak w piątek zaczynam walkę w grupie. Ale bardziej zaczyna mnie przerażać pozostawienie rodziny, aniżeli walka o swoje zdrowie. Czujesz to? Ojciec roku, mąż stulecia, gotów jest poświęcić swoje życie <clears throat> i z miłości do rodziny pić dalej, niż opuścić rodzinę na czas leczenia. To jest moc, nie? To jest naprawdę poświęcenie. Jeżeli człowiek swoje zdrowie oddaje za najbliższych, no to nic piękniejszego, nic bardziej heroicznego i oddanego nie może zrobić, jak poświęcić swoje życie i zdrowie dla rodziny. I to właśnie robi Wal- Waldek. Bardziej zaczyna mnie przerażać pozostawienie rodziny, aniżeli walka o swoje zdrowie. Wiem, że jedno łączy się z drugim, ale jest to ale. Waldek, ty kurwa pijak jesteś zwyczajny, który chce po prostu pić i wyciera sobie pijaną mordę o, o rodzinę, nie? Wstyd mi jest po prostu. Jest mi po prostu wstyd. Nie mam komentarza. Nie mam komentarza poza zakłamaniem, szyderstwem, manipulacją, <clears throat> oszustwem, trwaniem uporczywym w chlaniu swoim i wymyślaniu już Tak, tak skomplikowany, no przecież żaden scenariusz filmu nie byłby tak bogaty, żeby, żeby wynaleźć takie uzasadnienia swojego pijaństwa, że jestem gotów poświęcić się dla rodziny i pić dalej, aby tylko ich nie opuszczać. Ty ich opuściłeś, stary, już dawno, pijąc, ćpając, biorąc jakiekolwiek inne gówna, opuściłeś ich dawno. Daj im tą szansę pozbawienia im swojej, twojej obecności. Pozwól im wypocząć. Jeżeli ci starczy zdrowia, idź na to leczenie, nie? Nie bądź taki ofiarny. Sprawisz im niewypowiedzianą radość, zostawiając ich naprawdę w spokoju. Tyle chciałbym powiedzieć. Nie mogę nic więcej komentować, bo, bo, bo nie chcę bluzgać. Musi wystarczyć. Wszystkiego dobrego, kochani, z Bogiem. I bierzmy przykład. Poświęcajmy się dla rodziny. Życie, zdrowie, leczenie. Oddam się, wyzbędę się tego dla swojej rodziny, aby nie zostawiać ich w samotności. Pa.